dziewiątego lutego, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Mimo że do zakończenia zimy pozostało jeszcze kilka tygodni, to drogowcy już teraz rozpoczęli przegląd stanu nawierzchni bełchatowskich dróg. W magistracie zapewniają, że ubytki w jezdniach naprawiane są na bieżąco. Mrozy i spore opady śniegu już zostawiły swój ślad na bełchatowskich ulicach.
Myślę, że w całej Polsce klimat, czyli przejścia przez zero, temperatura dodatnia, ujemna, dodatnia, ujemna, no ta niestabilność pogody. No i szwankuje też konstrukcja samych dróg wykonywana w latach odleglejszych. Nawierzchnia nie jest już szczelna, niestety przepuszcza wodę, ona z chwilą, kiedy zamarznie, zwiększa swoją objętość, asfalt pęka i tak dalej.
W niektórych częściach miasta pojawiły się dziury w jezdni. Drogowcy przystąpili już do uzupełniania ubytków.
Mamy codzienne objazdy miasta, oczywiście w każdy zakątek miasta nie dotrzemy, ale generalnie pogląd na stan rzeczy i na stan techniczny dróg mamy. Myślę, że porównując zupełnie obiektywnie do miast sąsiadujących z Bełchatowem, Bełchatów nie wypada źle. Tych ubytków punktowych, cząstkowych oczywiście w sezonie zimowym i zaraz po nim troszeczkę będzie. No, zawsze przyjmujemy taką metodę, żeby nie czekać do okresu wiosennego z naprawami, tylko ruszać już teraz i te drobne punktowe naprawy wykonywać, o ile warunki atmosferyczne oczywiście na to pozwalają. I to już się dzieje. Drogowców można było spotkać w ciągu ostatnich kilku dni na ulicy Staszica, chociażby Olsztyńskiej, trochę już na osiedlu Dolnośląskim, tam gdzie takie znaczne, zagrażające bezpieczeństwu wyrwy się pojawiły. One już zostały usunięte albo są dzisiaj usuwane.
Wraz z pracami naprawczymi dróg drogowcy kontynuują ich przegląd. Mieszkańcy Bełchatowa, którzy zauważą ubytki w nawierzchni drogi, mogą także to zgłosić. Czy tegoroczna zima była łaskawa dla drogowców?
Taką ocenę możemy przedstawić w marcu, w kwietniu, kiedy mróz i warunki zimowe znikną. Staramy się, żeby usuwanie skutków warunków zimowych nie trwało dłużej niż do kwietnia. Natomiast no, reagujemy na wszelkie zgłoszenia mieszkańców, jak i własne spostrzeżenia od razu. Tutaj też apel do mieszkańców, tak jak powiedziałem, nie wszędzie docieramy każdego dnia. Jeżeli ktoś widzi jakąś wyrwę, miejsce niebezpieczne, przez całą dobę dziewięćset osiemdziesiąt sześć do Straży Miejskiej i ten telefon jest, funkcjonuje, można dzwonić i zgłaszać.
Dziury w jezdni to utrapienie dla kierowców. W poprzednich latach do urzędu wpływały wnioski o odszkodowanie za uszkodzone auto.
Trzeba pamiętać o tym, że odszkodowanie można zgłosić też z opóźnieniem po jakimś czasie i zdarzają się sytuacje, gdzie po dwóch, po trzech latach ktoś wystąpił z wnioskiem o odszkodowanie. Jeżeli chodzi o takie bieżące, świeże, żadnych wniosków na tą chwilę nie ma.
A jaki będzie koszt taki szacunkowy tych napraw?
Mamy taką jedną kompleksową umowę podpisaną na początku tego tygodnia na bieżące utrzymanie dróg i to są wszelkie usługi remontowe na drogach, na drogach zarówno asfaltowych, jak i tych gruntowych, czyli tak zwane popularne łatanie dziur lub też równanie dróg gruntowych. Na tą chwilę mamy milion sto tysięcy złotych do końca roku, ale z zastrzeżeniem, że tą umowę możemy jeszcze zwiększyć finansowo. Jeżeli będzie potrzeba, będziemy szukali pieniędzy, żeby ją rozszerzyć.
Koniec kalendarzowej zimy wypada dwudziestego pierwszego marca. Świeżym spojrzeniem na to, co można jeszcze zrobić w gminie, podzielili się pełnoletni mieszkańcy gminy Bełchatów, a wszystko w ramach wyjątkowego spotkania, na które zaprosił wójt gminy Bełchatów. Co z punktu widzenia osiemnastolatków jest ciągle do zrobienia w gminie Bełchatów? Na jakie kierunki powinno się kłaść większy nacisk? Co zrobić, by młodzieży w gminie żyło się po prostu lepiej? To tylko część tematów, o których Konrad Koc, wójt gminy Bełchatów, rozmawiał z mieszkańcami, którzy właśnie wkroczyli w dorosłe życie. Spotkaliśmy się ze świeżo upieczonymi dorosłymi mieszkańcami, którzy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ukończyli osiemnaście lat. Było to pierwsze tego typu spotkanie i przyznam, że młodzież poruszyła kilka takich tematów, które musimy przemyśleć i które być może przełożą się na nowe projekty, które będziemy realizować, podkreślał podczas spotkania Konrad Koc, wójt gminy Bełchatów. Młodzi goście odebrali także pamiątkowe listy gratulacyjne i drobne upominki. Przesyłki kurierskie z nielegalnymi wyrobami tytoniowymi bez akcyzy. Pies służbowy Furia wytypował osiemdziesiąt trzy przesyłki, które nie trafią pod wskazany adres.
Funkcjonariusze Łódzkiej Krajowej Administracji Skarbowej podczas kontroli w centralnej sortowni InPost wykryli w przesyłkach kurierskich nielegalny tytoń do palenia. Pies służbowy Furia pomógł wytypować osiemdziesiąt trzy przesyłki o ich łącznej wadze ponad dwieście czternaście kilogramów. Furia jest to owczarek staroniemiecki z hodowli, z której pochodzą inne psy pracujące w różnych służbach mundurowych. Pomogła ona podczas przeprowadzonej kontroli wskazać na przesyłki zawierające kontrabandę, które były nadane przez jedną kobietę. Działania funkcjonariuszy Krajowej Administracji Skarbowej miały na celu znalezienie środków odurzających i psychotropowych, nowych substancji psychoaktywnych bądź wyrobów tytoniowych bez polskich znaków akcyzy, które zostały wprowadzone do obrotu za pośrednictwem przesyłek kurierskich. Rynkową wartość zabezpieczonego towaru K A S szacuje na niemal sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, a osobom zaangażowanym w to przestępstwo grozi kara grzywny. W tej sprawie prowadzone jest dalsze postępowanie przez funkcjonariuszy Łódzkiego Urzędu Celno-Skarbowego.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim nie odnotowano osób zakażonych koronawirusem. Jak podaje rządowa strona, minionej doby wykonano sześć testów, z których żaden nie wskazał wyniku pozytywnego. W województwie łódzkim jest siedemdziesiąt sześć kolejnych zakażeń koronawirusem potwierdzonych pozytywnymi wynikami testów. Dwie osoby zmarły, jedna z nich wyłącznie z powodu COVID dziewiętnaście, druga posiadała choroby współistniejące. Minionej doby wykonano dwieście dziewięćdziesiąt jeden testów, w tym osiemdziesiąt jeden z wynikiem pozytywnym. W całej Polsce natomiast mamy tysiąc sto siedemdziesiąt potwierdzonych przypadków zakażenia. Nowych zakażeń odnotowano osiemset siedemdziesiąt pięć, natomiast ponownych zakażeń dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Pięć osób zmarło, trzy wyłącznie z powodu COVID dziewiętnaście, natomiast dwie posiadały choroby współistniejące z COVID dziewiętnaście. Lekarze P O Z wydali tysiąc sto siedemdziesiąt pięć zleceń na wykonanie testów. Jak wynika z rządowego raportu, łącznie wykonano pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt sześć testów. tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery wskazało wynik pozytywny. Święto Zakochanych już wkrótce. Walentynki zbliżają się wielkimi krokami. Jeśli wciąż nie wiesz, jak spędzić ten dzień, mamy propozycję.
Walentynki można spędzać na różny sposób. Prezydent miasta Bełchatowa proponuje nieodpłatne dwa seanse w kinie Kultura. Wejściówki na film Forever Young do odebrania już oczywiście bezpłatne wejściówki od jedenastego lutego. Zachęcamy wszystkich bełchatowian, niekoniecznie w parach, ale również i, i singli do tego, żeby ten dzień spędzili właśnie w kinie, w ten wieczór spędzili w kinie Kultura. Pierwszy seans filmu Forever Young będzie wyświetlony o godzinie siedemnastej trzydzieści, drugi o dwudziestej piętnaście. Jest to historia młodych ludzi, którzy właśnie we Francji w latach osiemdziesiątych są już studentami szkoły teatralnej. Ich perypetie. Myślę, że będzie i romantycznie, i trochę zabawnie. Także zachęcam do tego, żeby skorzystać z tej nieodpłatnej oferty Kina Kultura.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.